W konkursie zawodach jeździeckich imienia księdza profesora Józefa Tischnera. Witamy wszystkich gości. Pomaluczku ksiądz jegomość z kolegą Kuną tu idą. Witam wójta gminy Jana Smarducha. Witam gospodarzy, jak i wszystkich gości. Jakby o kim zabocył, przepytuję, nie gniewajcie.
Szanowni Państwo, tydzień temu spotkaliśmy się w Łopusznej. Jeszcze oprócz Łopusznej mamy dwa ważne miejsca, gdzie również są stadniny koni, a więc w Dębnie i w Ludźmierzu. Na ostatnio dołączył do nich Rogoźnik i cieszę się bardzo, że ta impreza będzie kontynuowana, że coraz większe zainteresowanie, coraz więcej koni. Także, szanowni Państwo, żeby nie przedłużać, drugi gminny konkurs w zawodach uważam za otwarty.
Bardzo dziękujemy. Teraz w imieniu gospodarza, przypominam, organizatorem jest Stadnina Koni Dworno i kierownik stadniny, ten mały chłop koło mnie co stoi, oraz Rada Sołecka na czele ze sołtysem Kaskiem Zubkiem. Pytam pięknie, panie Jaśku, dwa słowa.
Bardzo serdecznie witam wszystkich gości przybyłych i jeźdźców, którzy będą uczestniczyć w naszych drugich gminnych zawodach jeździeckich skokach przed
Co by tradycji się stało zadość, gospodarz wsi i zawodów Kazimierz Zubek, pytam pięknie.
Ja również w imieniu Rady Sołeckiej miejscowości Rogoźnik chciałem powitać wszystkich tutaj zebranych. Życzę wszystkim przyjemnej imprezy. Myślę, że pogoda dopisze i do białego rana. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy sołtysowi. Moi drodzy, my pomaluczku się rychtujemy. Jak widzicie, zawodnicy już z tyłu są. Konicki już pomaluczku się odgrzewa.
Hej, śpiewałabym ja se Śpiewała, śpiewała. Hej, kiedy mi matusia robić nie kazała.
Pierwsza 0 przed dwójką 4. To jest kara za wyłamanie. Ponownie 0. Trzecia 0. Czwarta 0. Piąta 4 punkty karne, tyle kosztuje zrzutka na przeszkodzie. Szósta 0. Siódma 0. I celowniki startu. Pomiar czasu został zakończony. Kacie z SK Dworna, czyli reprezentanta gospodarzy.
5, bo 4 jest, a jest zapasowy, co by był.
Aha. A to można tak wybrać.
Patrz, to są dziewczęta, kupują losy, sprzedają losy i losujemy. Ten maluczki srokaty łogierek to jest główna nagroda dzisiejszego konkursu, znaczy loterii.
Jeszcze do patrzenia. Moi drodzy, prosimy też tutaj na scenę sponsorów dzisiejszych zawodów. Za chwileczkę będzie wręczenie nagród zawodnikom w pierwszym konkursie. Jest to drugi przejazd Marysi.
Nieraz przelecisz przez głowę i na temu na żywcu.
Brawo, dokładnie przejazd Kamili.
Maryśka, Mary. Maryśka.